Cześć, w tym odcinku przygotowaliśmy dla Was listę kilku porad, które z pewnością przydadzą Wam się, jeśli dopiero zaczynacie przygodę z Red Dead Online. Zacznijmy od sterowania. Jeśli przeraża Cię wizja wiecznego stukania lub trzymania przycisku na padzie, aby móc gdzieś dobiec, spokojnie. Wystarczy wejść do ustawień, następnie sterowanie i na samym dole znajdziecie tryby biegania. Ustawcie go na naciśnij by biec. Dzięki temu, kiedy wciśniecie przycisk od sprintu, postać zacznie automatycznie biec. Nie musicie nic dodatkowo stukać ani trzymać, co jest bardzo pomocne chociażby podczas pojedynków. Oczywiście, jeżeli chcecie biec z maksymalną prędkością, wtedy stukanie w przycisk od pada jest nieuniknione. Podobnie sprawa ma się z dalekimi podróżami konno. Jeżeli nie chcecie marnować kasy na szybką podróż, możecie ustawić znacznik na mapie, rozpędzić się na koniu i włączyć kamerę filmową. Teraz możecie się odprężyć, odłożyć pada i zająć czymś innym. Na przykład możecie sobie pograć na telefonie, pójść zrobić kawę, a w tym czasie koń sam trafi do celu. Możecie również włączyć mapę i stamtąd obserwować podróż, a jeśli chcecie zmienić cel, nic nie stoi na przeszkodzie. Pamiętajcie tylko, żeby ustawić na mapie nowy znacznik odpowiednio przed zakrętem i nie róbcie zwrotów o sto osiemdziesiąt stopni, no bo to niestety nie zadziała. Co więcej, ten sposób działa tylko i wyłącznie, kiedy prowadzicie swojego konia. Prowadząc na przykład powóz, będziecie musieli trzymać przycisk odpowiedzialny za jazdę, natomiast też mała wskazówka dla Was. Jeżeli włączycie celownik, czyli będziecie po prostu trzymali przycisk na padzie, który odpowiada za celowanie bronią, to wtedy wasz koń również sam automatycznie będzie jechał do celu, nie musicie przyspieszać, nie musicie skręcać, możecie skupić się na eliminacji ewentualnych wrogów, jeżeli tacy się pojawią. Punktem trzecim na naszej liście są wydarzenia w grze swobodnej. Jeśli dostaniecie zaproszenie na wydarzenie gry swobodnej, nie zastanawiajcie się zbyt długo, tylko od razu dołączcie. Większość wydarzeń jest naprawdę fajna, a akcje trwają zazwyczaj pięć do dziesięciu minut i potrafią przynieść naprawdę niezły zysk. A skoro o zysku mowa, kilka dni temu otrzymaliśmy sporą aktualizację, która dodała do gry między innymi specjalne profesje, specjalne role. Nasza rada: na start wybierzcie rolę handlarza. W szybki i łatwy sposób będziecie mogli zarobić niezłą gotówkę, która z pewnością pomoże Wam na samym początku gry. Wystarczy, że rozłożycie swój obóz no tak naprawdę gdziekolwiek, bo wszędzie jest pełno zwierząt. Ustrzelone trofea zabierzcie prosto do Crippsa, czyli tego bezzębnego staruszka w obozie, który zajmuje się produkcją towaru. No i od czasu do czasu będziecie musieli wykonać misję zaopatrzeniową, ale ona również nie zajmie Wam zbyt dużo czasu, kilka minut to jest maks. Co do samej sprzedaży, wybierajcie raczej opcję pobliskiej sprzedaży zamiast odległej dostawy, mimo że zarobicie kilkanaście dolarów mniej. No chyba że oczywiście macie ekipę do grania. Jeżeli gracie ze znajomymi, macie jakąś bandę, wtedy spokojnie odległa dostawa nie będzie stanowiła dla Was problemu. Natomiast liczcie się z tym, że będziecie atakowani przez innych graczy, którzy będą chcieli przechwycić cenny ładunek z waszymi dobrami. Numer pięć to przepustka bandyty, czyli kolejna nowość, którą Rockstar dodał kilka dni temu wraz z profesjami do Red Dead Online. Przepustka kosztuje trzydzieści pięć sztab złota i jest pozycją obowiązkową dla każdego gracza. Zakup zwróci Wam się z nawiązką, a na dodatek, jeżeli wbijecie siedemdziesiąty, czyli ostatni poziom przepustki, otrzymacie łącznie trzydzieści pięć sztab złota, a więc zakup będzie dla Was całkowicie darmowy, wszystko Wam się zwróci i nie, też nie przejmujcie się tym, że to aż siedemdziesiąt poziomów, bo po pierwsze macie na to sporo czasu, a i samo ekspienie idzie dość szybko. Posiadając przepustkę bandyty otrzymujecie mnóstwo cennych nagród, między innymi mnożnik do zdobywania punktów R P, gotówkę, cenne surowce i mnóstwo innych przydatnych rzeczy.
W kolejnym punkcie na naszej liście są dzienne wyzwania. Codziennie jest ich kilka, a w zależności od posiadanej rangi i poziomu danej profesji możecie mieć ich nawet kilkanaście. Wam wystarczy oczywiście jedno. Jedno szybkie wyzwanie typu zjedz coś z puszki, umyj konia, zmień fryzurę. Wszystko zależy od dnia, bo te wyzwania zmieniają się codziennie, natomiast zawsze mamy przynajmniej jedno lub dwa wyzwania, które zajmują nam maksymalnie trzydzieści sekund. Za każde zaliczone wyzwanie otrzymacie samorodki złota. Im więcej oczywiście ukończonych wyzwań, tym lepiej, bo tego złota będzie dla Was więcej. Natomiast z czasem będziecie otrzymywać coraz więcej cennego kruszcu, a wszystko przez mnożnik, który podniesiecie właśnie poprzez codzienne wykonywanie zadań. Pierwszy mnożnik otrzymacie już po siedmiu dniach, kolejny po czternastu i tak dalej. I ostatni punkt na naszej liście, jeśli chcesz podreperować swoje zdrowie, kondycję lub też umiejętność Deadeye, możesz kupić oczywiście jedzenie w sklepach, możesz rabować domy albo zabitych wrogów i zyskasz jedzenie z puszki na przykład. Natomiast najlepszym sposobem na regenerację, która uzupełni Twoje jedzenie praktycznie do maksymalnego poziomu, jest gotowanie. Więc co musicie zrobić? Po prostu upoluj zwierzaka, zbierz kilka ziół, wróć do obozu lub usiądź obok jakiegokolwiek ogniska i wybierz opcję wytwarzania. Klikając na D-padzie strzałki w prawo lub w lewo możesz wybrać przepis na przyprawione mięso, które doda Ci jeszcze więcej energii niż takie zwykłe standardowe bez na przykład tymianku czy oregano. Oczywiście jedzenie możesz jeść bezpośrednio po wytworzeniu, ewentualnie możesz je sobie schować na później. Wtedy tak przyrządzonej potrawy nie znajdziesz w kole wyboru broni, musisz zajrzeć do swojej torby, a więc musisz przytrzymać prawą strzałkę D-pada i przejść do zakładki zapasy. Tam wybierz to, na co masz ochotę, no i smacznego! Moi drodzy, i to by było tyle w tym odcinku. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która wskazówka najbardziej Wam się przydała. Zajrzyjcie też do linku w opisie, tam znajdziecie jeszcze więcej ciekawostek o Red Dead Online, a jeśli podobał Wam się ten filmik, nie zapomnijcie o łapce w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Tymczasem do następnego, cześć!